Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.
Pan prezydent dał nam zadanie w sobotę do wykonania, abyśmy przygotowali na jednym z obiektów miejsce pobytu takiego chwilowego dla emigrantów ze wschodu, z Ukrainy. Jesteśmy już gotowi, jak można to zobaczyć na, na obiekcie, na hali akrobatycznej są przygotowane łóżka, są przygotowane miejsca do tego, żeby, żeby tutaj mogli, mogli oni spokojnie spędzić tą chwilę czasu, którą będą w tak zwanej strefie przerzutowej. Tu wielkie podziękowania dla Ochotniczej Straży Pożarnej, dla klubu akrobatów, który pomógł nam w kilka godzin uprzątnąć ten obiekt, przygotować go do tego, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli tych gości przyjąć. Także myślę, że robi to no, wrażenie trochę smutne, ale też imponujące, że takie miejsce w Zielonej Górze powstało i jesteśmy już przygotowani na to, że jeżeli będzie taka potrzeba, to będą mogli oni chwilę czasu spędzić tutaj w miarę godnych i ciekawych warunkach.
Zielona Góra Muzyki na dziewięćdziesiąt sześć F M.